Miś Karambol tuptał sobie po błotku, zostawiając za sobą własne ślady. I tak zastał Karambola kaczołuchy. Co robisz, Karambolu? Zapytał o dziwo niezwykle przyjaźnie. Widzisz te ślady? To są ślady winnego, winnego drożyzny, odparł o dziwo przyjaźnie Karambol. Wystarczy pójść po śladach i go dorwać. Trop był wyraźny. Zrobili jedno okrążenie. Śladów przybyło. Jak myślisz? Zapytał zaniepokojony kaczołuchy. Czyje to ślady? To są ślady kogoś. Wielu kogosi. Nie miał wątpliwości miś. A ja myślę, że to nie ślady kogoś, ale ich, rzucił kaczołuchy. Tropmy dalej. I zaczęli razem raźno krążyć po błotku wokół kałuży. Ku ich przerażeniu z każdym okrążeniem winnych drożyzny przybywało.